Cześć wszystkim, jestem Nazy. To jest drugi odcinek z Brookhaven. Witam was wszystkich. Przepraszam za lagi, pamiętajcie, żeby zostawić suba. Udała nam się wojna nareszcie. Pistolety schowałem, więc za chwilę będę je miał w ekwipunku. No okazało się, że prawie zginąłem, prawie. Powiedziałem sobie, to jest za trudne, musiałem mieć cały czas taką tarczę, nie mogłem w ogóle walczyć. To była taka trudna walka, że no nie chce mi się nawet o tym mówić. Więc postanowiłem, że willę sobie zrobię, nie ma sensu, kurde, tutaj już działać. No zarobiłem na tym z parę bilionów. Już jestem bogatszy, nawet bank no nie ma tyle. Teraz, no ja, nikt nie wie, że jestem najbogatszy. Może ktoś jest bogatszy ode mnie, no ale wszystko dobrze na razie. Na razie jestem bogaty, szczęśliwy, wiecie co. No jeszcze parę dni pobędę, no ale no trochę mi się to nudzi, więc chodźmy tutaj, wyjdźmy sobie. Muszę się przebrać. Idę się przebrać do domu. Idę się przebrać. Dobra, jesteśmy już przebrani, wszystko dobrze. No ja chyba będę kończył z tym, nie? No, na razie żadnego domu nie ma. Jakie laksy są w ogóle. Dobra. No nie wiem, chodźmy. Nie no, z broni mi nie pojadę na pewno. Pieniądze wezmę. Tamtą tarczę po co mi nawet? Tutaj wezmę sobie też telefon. I karty w sumie nie potrzebuję, no ale na wszelki, dobra, to wszystko może być jeszcze parasolka na wszelki wypadek. Wszystko dobrze, idziemy. Okej, spróbujmy jechać do jakiegoś sklepu, bo jedzenia za dużo nie mamy. Chodźmy, chodźmy, tra la la la. W ogóle chyba dwa filmy takie same wstawiłem, przepraszam. No i nasz samochód. W sumie to... Nie, sprzedałem go. No właśnie, znudził mi się. I kupiłem sobie samochód. No takie coś. No nie.
Dobra, teraz będzie bezpiecznie. Okej. Stawiamy sobie samochód. I mamy. Więc teraz pojedźmy sobie tutaj, zmienimy sobie speeda. 35. Okej, zmniejszmy sobie tutaj nie na drift. 0 driftów. I jedziemy sobie do sklepu. Do sklepu sobie jedziemy, więc widzimy się, jak będziemy w sklepie. Dobra, jesteśmy już w sklepie. Jesteśmy w sklepiku. Na razie nic nie padało, więc parasolkę sobie schowajmy. Kurczę no. Parasolkę sobie schowajmy i chodźmy sobie kupić jakieś jedzenie. Lody weźmy, chipsy, pizza, jabłko zielone, jabłko takie czerwone, banana. No weź. On też ma wózek. Zostaw mnie. No. Czemu? Kto mną steruje? Co jest? Widzicie to? Ten wózek jest jakiś sus. No nie. Kurczę, no muszę jeszcze jeden brać. Czekajcie. Dobra, wziąłem nowy, tamten był jakiś zbagowany, nie wiem, co się z nim stało. Jakiś dziwny wózek. Bierzemy sobie lody, chipsy, jabłka, banana, pizzę. Tutaj mamy batonika, drugiego batonika. Tutaj wody nie da się. Tutaj mamy mleko, energetyka, kole i to wszystko. No i tyle wystarczy. Proszę, zapłacę tutaj 230 złotych. Okej. Mamy zakupy, teraz sobie włóżmy je do bagażnika. Przepraszam za otwierające się drzwi. Musiałem nie policja, jeszcze jakbym źle zaparkował. Przepraszam za te... Jak ktoś mi wchodził, to przepraszam. Teraz jedziemy sobie fryzurkę zmienić. Tutaj. Obym znowu źle nie zaparkował. Która godzina w ogóle? O!
Okej. Nie wiem, dobra. Godzina jest dobra. I zmieńmy sobie kolor włosów. Bo ostatnio sobie zmieniłem, miałem czerwony. I no, spodobał mi się niebieski. Sami zobaczcie. Fajny, nie? Taki niebieski. No i teraz jedziemy z powrotem. Tutaj. Okej. Okej, jestem już gotowy i musimy... No ja po prostu muszę. Widzimy się w domu. Dobra, nareszcie jestem w domu. Zaparkujmy. O, muszę sprzedać. Ciekawe, za ile baniek mi się uda to sprzedać. Okej, w sumie ma nawet duży garaż. Ale i tak, no... Mógłby mi się tu ktoś włamać. Weźmie ktoś drabinę i sobie po prostu wejdzie. Więc no właśnie o tym mówię. Więc ja się z wami widzę za chwilę, bo muszę to sprzedać. To mi się podoba. Samochodzik, samochodzik. Na przykład... Nie. Tutaj... Co jest? Usunęli ten samochód, co chcę wziąć? To było takie Bugatti. Nie wiem, usunęli je. A nie, dobra jest. Myślałem, że usunęli już ten samochód, ale dobra, mamy go. Bierzemy sobie kolor, oczywiście, że biały, piękny, bogaty. Otwiera nam się garażyk i wjeżdżamy naszym Bugatti. Dobrze, że jeszcze wziąłem zakupy. No tylko niech mi spróbuje wejść do domu. To go po prostu, no nie wiem. W sumie to też jest żołnierz, ale żołnierzy nie będę dotykał. Okej. Jesteśmy z zakupami. Idziemy wziąć po prostu, rozpakować zakupy. No nie wierzę, o dobra. Okej. Okej, mamy tutaj już. Włożyłem już zakupy wszystkie. Dobra, wózek to. Nie wiem, co z nim zrobić w ogóle. Nie wiem. O, skasuję to. Dobra, mamy wszystko zrobione. Bogaty jestem. Mamy domek. Mamy wszystko. Mogę chillować teraz bomby. Jak tu basen odkryć?
Nie wiem, ale ole się zakryło. Nie wiem, jak tu basen w ogóle odkryć. Okej, trudno. Więc bardzo fajnie. Pracę musimy jeszcze jakoś znaleźć. Chyba pracę już wiem. Sprawdźmy na ulotce, jaka tu może być. Mogę w szpitalu słać military. Nie. O! Możemy być z newsa. Jedziemy tam. Wii! Udało nam się tutaj wejść. Jesteśmy tutaj. O, TV Station, no. Nasza praca. Tutaj pyk. I mamy teraz tylko zasłony zasłonić. I będziemy nagrywać. Dobra. Włączamy kamerę. Dobra, cicho nagrywam. Dzień dobry wszystkim, jestem tutaj w news. Dzisiaj będziemy patrzeć, co dzisiaj wam powiem, jaka będzie dzisiaj pogoda. Przed startem będzie piękna pogoda, będzie słonecznie, będzie mogło się wybrać na plażę. Pogody Brookhaven są takie. Nie będzie bardzo zimno, nie będzie żadnych opadów, będzie bardzo ciepło. Pamiętajcie, weźcie też parasolkę, bo jeżeli zostanąć chcecie do wieczora, no to będzie padać. Życzę miłego dnia i pa wszystkim. Udało nam się teraz nagrać film. To nie film, ojeju. Udało nam się nagrać tutaj kurtynę. Prawdopodobnie będzie taka pogoda. Na razie mamy ładną pogodę, widać, nie? A wieczorem będą pady, więc co? Ja się z wami żegnam i pa wszystkim. Czekajcie, jutro będzie. Czekajcie na trzeci odcinek. Jutro będzie on. Właśnie ten trzeci odcinek o... No to będzie losowa, o której. Na pewno będzie jutro. Pamiętajcie. Pa wszystkim. Pamiętajcie o subskrypcji. Pa!